Bardzo dużo osób pisze, że nie mogę, że cieszą się, że taki program ma miejsce, że gratulują mi odwagi, że sami są gejami, boją się zrobić coming out.
Jacek, no trochę na ten dzień czekaliśmy i tak naprawdę konferencja prasowa tego programu to jest taki bardzo kluczowy element tego programu. Także zastanawiam się, takie bardzo proste pytanie, czy wczoraj wieczorem byłeś zdenerwowany przed dzisiejszym porankiem?
Nie, totalnie nie. Bo ja już widziałem odcinek.
I dlaczego kłamiesz?
<laughs> Nie, naprawdę nie kłamię, mówię totalnie szczerze. Może dlatego, że po prostu widziałem wcześniej odcinek, więc wiedziałem, jak wygląda, więc to już wszedłem tak totalnie spokojny.
Ja tak samo ten odcinek widziałem już jakiś czas temu, dlatego dzisiaj tak krążyłem sobie tutaj trochę podczas tej projekcji, ale muszę przyznać, że kiedy już po projekcji rozmawiałem z moimi kolegami dziennikarzami, każdy był naprawdę zachwycony z tego, jak pięknie zostało to zmontowane i jakie dobre wartości już sam pierwszy odcinek pokazuje. I zastanawiam się, robiąc echo tego pytania, czy ty również masz podobne odczucia?
Tak, ja mam bardzo podobne odczucia. Mało tego, powiem ci, że widziałem drugi odcinek i wiem, że na pewno też jest super. Także jestem spokojny.
A cofając się do czerwca, do Hiszpanii, kiedy było twoje pierwsze wejście do willi, potrafisz sobie przypomnieć, jakie wtedy emocje przechodziły przez twoją głowę?
<laughs> Czyli pierwsza kolacja, tak. To był ogromny stres. Jakby totalnie ogromny stres. Zresztą ja byłem po całym dniu nagrywań, więc ja praktycznie przyjechałem, żeby wziąć kąpiel, przebrałem się, zostałem postawiony i czekałem na swoje wejście. Pamiętam, że Agi tam mnie zapowiadała. I stresowałem się tym, że po pierwsze wchodzę, poznaję wtedy oni, jakby chłopacy poznają mnie, ale stresowałem się też tym, że nie do końca byłem pewny, czy spodobam się wszystkim chłopakom. I to było takie, czy na pewno się spodobam, czy będą lubili kogoś z brodą. I to były takie moje rozterki, że mówię, no nie, jak się nie spodobam, no to jak ktoś powie, wstanie i wyjdzie i powie, dobra, on mi się nie podoba, to nie chce mi się o niego walczyć. No ale
A pamiętasz, jaki był taki jeden najbardziej jaskrawy moment z przebiegu całego miesiąca nagrywania? Czy ty płakałeś w ogóle na planie tego show?
zdarzyło mi się uronić łezkę.
Na kamerze to zobaczymy?
Jak tego nie wytną, to zobaczycie. <laughs>
To musisz zdradzić z jakiego powodu.
Wiesz co, było dużo momentów takich chwytających za serce. Jednak to jest ciężko określić, tak przeżywasz w tym reality, jak stoisz przed chłopakami, masz 13 chłopaków, które musisz powiedzieć, nie wiem, dlaczego zostałem w programie, albo dlaczego niestety muszą opuścić willę. Tych emocji jest dużo i jednak masz drugiego człowieka, który odczuwa to samo. On jest pewnie bardziej zdenerwowany niż ty. Widzisz jego emocje, widzisz, że on ma łzy w oczach, więc wydaje mi się, że pewne rzeczy po prostu się udzielają.
I kiedy był moment ceremonii, kiedy musiałeś faktycznie jedną osobę wyrzucić, kiedy wchodziłeś na plan, Agi mi powiedziała, że to było bardzo późno kręcone, w nocy praktycznie. Do ostatniego momentu zastanawiałeś się, czy jednak to były takie mocne i twarde decyzje u ciebie?
Nie, wiesz to te decyzje po pierwsze nie przychodziły łatwo.
Bo tak jak jakby na początku ja polubiłem w zasadzie wszystkich chłopaków. Każdy był inny, ale każdy był fajny, więc mi się z nimi dobrze rozmawiało i z nimi się dobrze przebywało. I niestety często było tak, że nie miałem wybranej osoby na samym początku. Jednak w momencie, kiedy przyjeżdżałem do willi, dopiero wtedy mówiłem, dobra, już wiem, ale tak czy inaczej decyzja należała do mnie, więc...
A jakie były takie, jakie są w ogóle takie najpiękniejsze komentarze, które widzisz gdzieś tam w folderze inne na Instagramie, kiedy już ogłosiłeś właśnie, że to ty będziesz głównym bohaterem tego programu?
O, powiem ci, że właśnie tych komentarzy, właśnie takich wiadomości miłych jest super i bardzo dużo osób pisze, że cieszą się, że taki program ma miejsce, że gratulują mi odwagi, że sami są gejami, boją się zrobić coming out i że to jest niesamowite, że teraz jakby będzie program o społeczności gejów. I to jakby same komentarze, które przychodzą, są właśnie takie, że gratulują, że super. Przychodzą komentarze z zagranicznych edycji, od uczestników zagranicznych edycji, że super, że w Polsce, że oni wiedzą, jak to wygląda teraz u nas w kraju i że to, że robimy taki program, jest czymś super, gratulują odwagi i życzą super przygody. Więc większość komentarzy, większość wiadomości, które przychodzą, właśnie są bardzo pozytywne, że ludzie czekali na to, że super, że jest i że gratulują odwagi.
Ja na ramówce TVN-u, kiedy my rozmawialiśmy pierwszy raz, rozmawiałem również z dyrektorem Miszczakiem na temat tego programu i takim chyba już sukcesem przed pierwszą emisją jest fakt, że dyrektor Miszczak był chyba wtedy na etapie kolaudacyjnym jakiegoś 7. odcinka programu i powiedział, że już jest bardzo zadowolony. Czy ty czujesz w tej całym teamie produkcyjnym tego programu, że zrobiliście faktycznie coś naprawdę dobrego i wartościowego? I czy widziałeś w ogóle, co pan Edward mi powiedział?
Tak, widziałem, co powiedział, bo wiem, że też powiedział ci, że nie jest wcale powiedziane, że program nie będzie na antenie głównej, więc że jakby premierę najpierw musi mieć na playerze. Ja do tej pory czuję, że zrobiliśmy kawał dobrej roboty. Będąc na miejscu, produkcja była fantastycznie przygotowana. Każdy, po pierwsze, każda osoba, operator kamery, dźwiękowiec, każdy po prostu był super dobrze nastawiony, nie było głupich komentarzy. Wiem, że byli też w kontakcie właśnie z KPH i Lambdą, żeby zobaczyć, żeby on nie był krzywdzący w żaden sposób. Były też wiele momentów, gdzie były różne pomysły na aktywności. Na przykład ja mówiłem, że to na przykład będzie źle odebrane, więc automatycznie było wycofywane szukanie nowego pomysłu, więc ja byłem, będąc już tam nagrywając, byłem bezpieczny, że jakby wszystko jest pod kontrolą, wszystko jest w dobrych rękach i że to, co wyjdzie, na pewno nie będzie krzywdzące.